Nagrywa się? Nagrywa się. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że PiS oszukuje w sprawie migrantów. Imigrantów, uchodźców, czyli jak zwał, tak zwał. I sami wezmą ich dziesięć tysięcy sztuk. W niektórych źródłach jest napisane, że trzynaście tysięcy sztuk. Jesteście w szoku? Zgadzacie się na to? Nie? No to zaczynamy. To cudowne uczucie, gdy po kilkudziesięciu latach mieszkania w takiej wsi z dnia na dzień stajesz się oby- obywatelem takiej wielokulturowej metropolii. Mazowiecka gmina, Stara Biała, niegdyś malownicza, ale nieco zaspana, ożyła teraz jak nigdy dotąd. Szkoła, kościół, sklepy, wszystko jak dawniej, ale z jednym drobnym szczegółem. Mieszkańcy zaczynają spotykać na swojej drodze nie tylko sąsiadów, ale również Pakistańczyków, Filipińczyków, Turków i Koreańczyków. Tych egzotycznych gości zaprasza kombinat rafire- rafineryjny P K N Orlen.
Rafineryjny.
Tym razem P K N Orlen z Obajtkiem na czele postanowił nas y, zaskoczyć liczbą tych migrantów. Czekajcie, muszę się przesiąść, bo mi niewygodnie już. Liczbą tych migrantów. Na budowie nowego kompleksu petrochemicznego yy, Olefin trzy pracować będzie około dziesięć tysięcy cudzoziemców. Czyli około, no to te źródła, które czytałam, że trzynaście tysięcy, to też mogą być prawdziwe. Ale tak, dobrze, dobrze słyszycie, dziesięć tysięcy. To jak niewielkie miasto w samym środku polskiej gminy. Miasteczko Orlen, jak ja nazywam, z dnia na dzień staje się taką miniaturką Nowego Jorku, albo w sumie już nawet Francji. I jest w tym coś takiego magicznego, prawda? Bo jak podaje Newsweek, wasz ulubiony. P K N Orlen zaczął budowę kompleksu petrochemicznego Olefin trzy. Wykonawcy pościągali do pracy Pakistańczyków, Filipińczyków, Turków, Koreańczyków i przedstawicieli jeszcze kilku innych nacji. W sumie na budowie pracować będzie około dziesięć tysięcy cudzoziemców. PiS ochoczo stosuje antyimigrancką retorykę, ale nie ma ona wiele wspólnego z rzeczywistymi działaniami. Ceglany kościół, szkoła, urząd gminy i parę sklepów, klimat wiejski liczą, liczącą nieco ponad dziesięć tysięcy mieszkańców mazowiecką gminę Stara Biała, spośród innych wyróżnia jedynie sąsiedztwo. Od południa Stara Biała graniczy bowiem z potężnym kombina- kombinatem ra- rafineryjnym P K N Orlen. Spora część mieszkańców nieźle z tego sąsiedztwa żyje. W każdej rodzinie jest ktoś, kto w petrochemii pracuje albo pracował. Miejscowości, miejscowi mówią nawet, że do specyficznego aromatu unoszącego się w powietrzu można się przyzwyczaić. Ostatnio jednak sąsiad z południa budzi w Starej Białej nieco kontrowersji. Choć pogodowe an- anomalie ziemię płocką omijają, to Powiatowy Zespół Zarządzania Kryzysowego zbiera się ostatnio co miesiąc. Raz, że Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad planuje budowę ekspresówki śladem budzącym wśród mieszkańców grozę. Dwa, że w okolicy zaroiło się od imigrantów. P K N zaczął budowę kompleksu petrochemicznego Olefin trzy, nowej instalacji do produkcji surowców, z których potem powstawać będą między innymi środki czystości, artykuły higieniczne czy części do samochodów. Za wartą y, astronomiczne trzynaście miliardów złotych inwestycje odpowiada koreański Hyundai coś tam, coś tam i hiszpański Technicas coś tam. Na budowie język polski słychać z rzadka. Z rzadka. Wykonawcy pościągali do pracy Pakistańczyków, Filipińczyków, Turków, Koreańczyków i przedstawicieli jeszcze kilku innych nacji. W sumie na budowie pracować będzie armia prawie dziesięć tysięcy cudzoziemców. Ilu zostanie w Polsce na dłużej albo na stałe, nie wiadomo. Ale zanim zaczniemy uczyć się języka urdu i zastanawiać się, czy kebab to dobry pomysł na obiad, zastanówmy się na chwilę, jak do tego doszło. Jak do tego doszło, nie wiem. I tutaj moja uwaga zwraca się ku PiSowi. Ta partia, która tak głośno wyraża swoje stanowisko, takie antyimigracyjne czy antyimigranckie, chyba obie formy będą poprawne. No to PiS cicho siedzi, kiedy tysiące imigrantów przybywa do tak małego miasteczka. A ostatnio się z Niemców śmialiśmy, a u siebie mamy to samo. I tutaj dochodzimy właśnie do sedna sprawy. Czy retoryka PiS ma jakiekolwiek odzwierciedlenie w rzeczywistości? Czy oni naprawdę wierzą w to, co mówią? Czy to tylko słowa rzucone na wiatr, które mają zadowolić ich elektorat? Elektorat. A może imigracja jest dla nich zła tylko wtedy, kiedy nakazuje im tego Unia Europejska? A tak poza tym to, to wsio. Albo jest zła, gdy imigranci nie pracują na budowie ich petrochemii. Tylko pytanie, ilu naszych rodaków straciło pracę w petrochemii albo nie zostało zatrudnionych, gdzie mogłoby pracować na rzecz właśnie sprowadzanych imigrantów. Tego się nie dowiemy. Jestem przeciwna takiej hipokryzji. Nie można mówić jedno, a robić drugie. Nie można krzyczeć na każdym rogu o zagrożeniu imigracyjnym, a potem milczeć, gdy tysiące migrantów przybywa do naszego kraju, aby pracować na budowach naszych firm. Nie można manipulować ludźmi, wmawiając im z jednej strony, że imigracja to zło, imigranci to zło, a potem korzystać z pracy imigrantów, gdy jest to wygodne. Wiecie, ja za przyjmowaniem uchodź- u- migrantów, imigrantów nie jestem. W żadnym wypadku. Ja mam nadzieję tylko, że ci imigranci będą sprawdzeni, a ich dokumenty będą legalne i nie będą podrobione. Mam nadzieję, że firma zatrudniająca ich będzie miała pełną świadomość, kim oni są yy, i skąd pochodzą, jak się nazywają i że nie są karani przede wszystkim. Wiadomo, że pracownicy z innych krajów zawsze są potrzebni, zawsze się przydadzą, ale nie możemy pozwolić na to, by ta potrzeba była wykorzystywana jako pretekst do manipulacji i takiej, wiecie, hipokryzji. Musimy być otwarci na to, co dzieje się w naszym kraju i nie możemy pozwolić, aby politycy w ciągle mówili nam, co mamy robić i co mamy myśleć. P K N Orlen zawsze potrafił nas zaskoczyć. Znaczy, bo pan Obajtek potrafił nas zaskoczyć, na przykład takim zespołem Tureta. Tym razem jego zaskoczenie nie jest powodem do radości. Mieszkańcy Białej zaczynają martwić się o swoją przyszłość. Czy będą musieli rywalizować o pracę z imigrantami, czy będą mogli czuć się bezpiecznie, czy nikt ich nie napadnie, czy rodziny będą mogły czuć się bezpiecznie, dzieci i kobiety przede wszystkim. Czy będą musieli zmierzyć się z konsekwencjami społecznymi i kulturowymi takiej masowej imigracji? Czy będą musieli zrezygnować ze swojego spo- spokojnego życia na rzecz wielokulturowej metropolii? Nie chcę tutaj siać paniki. Wszyscy wiemy, że zmiany są częścią naszego życia, ale nie możemy pozwolić na to, aby te zmiany były narzucane nam przez polityków, którzy z jednej strony krzyczą o zagrożeniu imigracyjnym, a z drugiej cicho akceptują taką imigrację, gdy jest to dla nich wygodne. Czy chcemy żyć w kraju z takim rządem, który manipuluje swoich ludzi, swoich ludzi, swoich obywateli, wmawiając im z jednej strony, że są zagrożeni, a potem milczy, gdy tysiące imigrantów przybywa do Polski? Podsumowując, musimy pamiętać, musimy zdać sobie sprawę, że polityka to nie tylko słowa, ale także czyny. Mamy prawo znać takie rzeczywiste intencje naszych polityków. Mamy prawo znać rzeczywistą politykę imigracyjną, a nie tylko to, co politycy chcą, abyśmy wiedzieli. I tak, może kebab na obiad to dobry pomysł, ale tylko wtedy, kiedy jest to nasza własna decyzja i nie decyzja narzucona nam przez polityków, którzy mówią jedno, a robią co innego. Oczywiście y, jakiś czas temu robiłam materiał o y, miasteczku w Niemczech, które będzie miało taką samą sytuację z tym, że ich oszukano i powiedzieli, że powiedziano im, że tam będą uchodźcy z Ukrainy, kobiety z dziećmi, a wprowadzono im migra- imigrantów z Syrii i Pakistanu. I też robiłam na ten temat odcinek i uważałam, że to jest w ogóle karygodne i jak oni mogą się na to godzić. A tutaj się okazuje, że my mamy taką samą sytuację i my też się na to godzimy. I czy to nie powinien powstać jakiś protest? Przecież teraz y, my i tak jesteśmy krajem, który przyjął bardzo dużą liczbę imigrantów. I nie uważam, żeby przyjmowanie kolejnych było dobrym pomysłem. Oczywiście każdy może mieć swoje zdanie. Jeden powie, że ubogacanie kulturowe jest ważne, a we Francji jest super. Ma prawo do tego. Kochani, także dajcie znać, co myślicie o tej sytuacji. Czy miasteczko może być zagrożone, czy jednak są to pracownicy na pewno sprawdzeni, na pewno z legalnymi dokumentami. Trzeba dać im szansę, aby mogli pracować, bo chcą zarabiać. No, są, może być i też tak, a my tylko przeżywamy to jakoś jak mrówka okres. Także no, czekam na wasze opinie w komentarzach, a ja was jak zwykle buziam. Pa!
If you leave her standing all alone at the altar, daddy's daughter got.